sześć tysięcy euro kary grzywny, sześć miesięcy szperę, odebrane uprawnienia do prowadzenia pojazdów na terenie Niemiec i skierowanie na badanie M P U. Z takimi konsekwencjami y, musiał się liczyć nasz klient, który został oskarżony o nielegalne organizowanie wyścigów samochodowych, stwarzanie zagrożenia w ruchu drogowym, zgodnie z paragrafem trzysta piętnaście niemieckiego kodeksu karnego. No i historia była taka, że pan jechał na, na takie treningi, na tor do Niemiec wraz ze znajomymi. Jechali głośnymi samochodami sportowymi, Porsche, Nissan, z prędkością na, tutaj na A dwa w kierunku Dortmund, z prędkością na odcinkach, gdzie była nieograniczona prędkość ponad dwieście kilometrów na godzinę. Wyprzedzali również samochody z prawej strony, byli świadkowie. No i tutaj pan, tutaj ten klient twierdził, że, że to nie było nic nadzwyczajnego, że on zawsze tak jeździł. No niemniej tutaj sąd orzekł inaczej. Tutaj trzeba zwracać uwagę na natężenie ruchu, na warunki na drodze, no i przede wszystkim, no wiadomo, z prawej strony nie, nie wolno wyprzedzać. Także mm, taka oto historia. Nie ścigajcie się w miejscach nieprzeznaczonych do tego.